Hej, hej. Dobrze, niech będzie jeszcze jedna recenzja, skoro nam tak dobrze leci dzisiaj wieczorem. Jestem pełna energii yy, i nie mogę przestać gadać. Po co przestać? Dobrze, tu mamy puder z Chanel. To jest, po prostu nazywa się puder Universel Compact. Yy, Jest kolor numer trzydzieści Naturel Translucent dwa. Czyli transparentny, nie, nie transparentny, no translucent, transparentny puder. To jest jak, oh, jest tak śliczne na skórze. Jest tak leciutkie, tak. Jest, oh, nawet nie mogę wymyślić słowa. Wszystko po angielsku mi idzie, przychodzi do głowy. Ale to jest tak delikatne, tak leciutkie, a tak pięknie wykończa. Wy, wy, wykończa cały makijaż. Um, ja lubię nakładać e, pędzelkiem na przykład kabuki, taki malutki. I to rano przed, jak idę do pracy na przykład, to nakładam jakiś podkład albo zwykły puder, jakiś róż i to na końcu. Wkładam kabuki w to tak, żeby dobrze nabrało, otrzepać o to. I jest, jest równa taka warstwa tego. I delikatnie nakładam przez całą twarz. I ten puder taki transparentny wykończa i wygładza. I skóra jest potem tak, tak ślicznie miła i delikatna i równa. Na pewno tanio to nie jest, bo to jest Chanel, ale to jest jeden z takich rzeczy, gdzie się nie płaci za nazwę samą. Niektóre rzeczy, takie wyższe, droższe marki, to się płaci dlatego, że to jest Chanel, Dior. Już resztę, <laughs> to coś mi to dobrze nie poszło. Ale to płacimy za, za sam puder. I puder jest fantastyczny. Ja to mam od bardzo, bardzo dawna. To znaczy od, od więcej niż pół roku. No. Ja to mam od, no, od bardzo, bardzo dawna. I używam tak mało, jak pokazałam. Um, czyli tak raz tak na pół twarzy. To jest drugie pół. To starczy na strasznie długo. Taki transparentny puder to naprawdę, to się nie używa dużo tego. To jest jako cienka warstwa um, na sam koniec. Tak jak mówiłam, mm, tego dostałam akurat na prezent, czyli nie wiem prawdziwej ceny, ale to jest z takich rzeczy, co jak ktoś pyta, co chcesz na urodziny, ding, ding, ding. Jak ktoś pyta, jak ktoś pyta, co chcesz na święta, hello, hello, hello. E, no, to jest taka rzecz, co jako, jako Większy prezent, to bardzo polecam. Um, oczywiście wygląda pięknie, bo to gdzieś inaczej to jest Chanel. No i tak wygląda. Um, dużo się dostaje, szczególnie, że mało się używa. Um, czyli dla mnie się opłaca. Um, ile to jest? To jest piętnaście gramów. Dla mnie się opłaca, bo, bo mało używam, a jest, jest świetna różnica, jest mi o wiele lepiej potem. I czuję się bardziej, czuję się bardziej tak elegancko i bardzo nie dorosła, bo, no bo nie jestem dorosła, jak wiadomo, ale <laughs> bardziej tak wykon-, nie wykończona to też źle. Nie wiem, bardzo, bardziej zadowolona z, z siebie i z to, co mam na twarzy. No, bardzo polecam. Jak ktoś by to miał i jakieś recenzje miał, to jak najbardziej powiedz, albo zrób filmik o tym. Ciekawa jestem, jakie, wa-, jakie macie opinie o te rzeczy, które robię recenzję. No, zapraszam do subskrypcji, do zostawienia komentarzy. Można ocenić filmik gdzieś tu na dole chyba. pięć, pięć. Dobra, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji. Mówiłam to jeszcze? Nie wiem. Dobra, na razie.